Moje takie pierwsze nagrywki. Zaczynamy w dość nietypowym miejscu i raczej typowym sprzętem w takim miejscu, bym powiedział. Aczkolwiek i tak myślę, że jest to spory fun, będąc tu y, tak dużym, ciężkim motocyklem, nie? Dzisiaj założyłem ten wydeszek, który brzmi dosłownie obłędnie, posłuchajcie sami. To jest hit, nie? Jak to, jak to gada. Też nie chcę u tej czody za dużej robić, żeby, żeby ludzie się nie buntowali, że tak powiem. Ruszymy tutaj troszeczkę. Nie no, ja mam wrażenie, że ten motocykl to jest y, stworzony właśnie do takich przejazdów. Na zwykłej krosówce lekkiej strasznie, strasznie poniewiera. Poniewiera na takich śliskich kamyczkach. A tutaj zobaczcie, są oponki dosłownie szosowe. A on sobie radzi. Jest dosyć głęboko po lewo. Ale idzie jak wściekły. Wow! Kontrola trakcji wyłączona. Mi jeszcze czy wyłączać A B S, nie? No. Bo ten A B S to nie jest taka głupia rzecz. Nawet motocykl. E.
Movavi, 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 Movavi.
Movavi, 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 Movavi.
Słuchajcie, jesteśmy trochę w cięższym terenie. Yy, a opony są mało terenowe. Ale nic, spróbujemy, nie? Mam takiego ziomeczka, który uważa, że najlepiej się mu składało motocykl, yy, jeżdżąc po asfalcie, gdy motocykl miał założoną kostkę, nie? Także Artuś, pozdrawiam. A zobaczymy, czy to działa w drugą stronę, nie? Którą drogę wybrać? W prawo czy w lewo? A, a, jedźmy w lewo. Tylko pytanie, jak stąd ruszyć, może wy tego nie widzicie, ale to jest lekko pod górkę. Takiego luncha może mu przedupcę, nie? Raz, dwa, trzy. O, prawie że. Ale nie no, bez kitu, ja się naj... największy fan dziś, z dzisiejszej jazdy to będzie ten układ wydechowy, nie? Że on jest, on jest taki, kurczę, obłędny. Co, chyba dzidą trzeba to przejść, nie? Dobra, ciul. No i żeby tego odkopywał. E, kurde! Przecież to kurde lżej poszło jak, jak zwykłą krosówą. Ej, bez kitu to są opony zupełnie szosowe. Szosowo-turystyczne, a ale to idzie, ej. Aj! Przednie koło. Przednie koło odpłynęło. A nie wiem, czy nie lizę mu przedniego hamulca. A co dzida, nie? O fuck. Ale bym to chciał przeskoczyć, ale jak to jej się wybije, to wskoczę prosto w tą kałużę.
O, fucking. Ciężki rywal. Ale dobra, jedziemy. Yeah, bez kitu, kurde. Ej, nie wiem ile tam było wody. Dokładnie. Ale myślę, że przednie koło całe pokryło. O fucking, kurde, nie wiem co tam się pakować. Nie wiem, jest lekko zbyt zadziorny jest ten teren dzisiaj. To jest taki zupełny spontan. Ja tu jeszcze nie mam gomoli. Nie wspominając o tych oponach, który to jest w zupełnie jakiś kunfach. Kunfach. I to... O, co to było? A, jakaś kłoda. Dobra, spróbuję się stąd na tutaj zatrzymać. Uuu! Nie no, bez kitu, nie? Jaram się, że jadę dziesięć na godzinę, no nie? Ale teren jest zacnie trudny. Myślę, że jak na te oponki, na ten sprzęt. Pewnie niektórzy mają bekę z tego, co mówię, ale niestety mowa u mnie zawsze była jakoś, jakoś tak średnio. Ech. Dobra, dzisiaj jedziemy tak for fun, rozrywkowo. A kurczę, jak fajny strumyczek. Napiłby się, nie? A ciekawe skąd ta piana. A tam u góry jakiś grzybiorz i no leje tam do tej kałuży. Bez kitu miałem też taki plan. Plan. Przed chwilą mi wpadło do głowy. E, bo zauważyłem wiele śmieci. O, tu jakiś śmieć leży, tu jakiś śmieć leży. Żeby zrobić taką ekipę, któryś dzień wybrać się krosówkami e, na, na dosłownie sprzątanie lasu po tych kuźwa dziadach, co tak śmiecą, nie? Tylko tak. Motocykl w lesie, nie? Aha. Czerwona lampka już się zapala. I właśnie to jest takie trochę posrane, że człowiek chciałby może coś fajnego zrobić, ale nie do końca może to fajnie zaowocować. Kuźwa, ten wydeszek. Ale nie, no też nie będę tutaj e, zwierzyny płoszył. Płoszył. Zastanawiam się, czy udostępniać ten filmik na YouTubie. Tak więc jeżeli to widzicie na YouTubie, no to został udostępniony, ale teraz też mam w głowie, że jednak mój sprzęt, w sensie komputer, ma słabą kartę graficzną, bo jest to zintegrowane pudło i po prostu E, nie wiem, czy jakoś to sensownie powycinam, że... Aj, kuźwa, tu się zaczyna bystro. O, fucking. Nie no, tam się nie pcham. Ej, ale wiecie, teraz jest mindfuck, bo patrzcie się. Tutaj się nie nawrócę, tutaj jak się nawrócę, to na pewno poleci. O shit. No lipa lekka, nie? A nie mogę w jednym miejscu stać za długo, bo wzbudzi to czyjeś zainteresowanie. Zróbmy tak, wyłączmy ten sprzęt i zjeżdżajmy na hamulcu. A o czym ja to mówiłem? No nie wiem po prostu, czy to się znajdzie na YouTubie. Jeżeli się to znajdzie na YouTubie, to e, będzie to w, takie nagranie na pewno amatorskie, bo i kamerka też jest już leciwa. Czekaj, bez kitu, ten ręczny działa. Jak on działa? A, wiem, jest tam drugi hamulec dołożony. I to działa tak jak w stancie y, handbrake, nie? Także fajnie. To jest fajna opcja, nie? Bo mamy hamulec y, na przednie, jak i na tylnie koło pod ręką. Kurde, ja coś tu mówię i próbuję się skupić. A jestem w takiej patowej sytuacji lekko. Pewnie wielu z was ciśnie teraz bekę. E, tak po prostym. Nie umiem sobie nawrócić, ale osoby, które mnie znają, wiedzą, że bynajmniej wizualnie strasznie dbam o motocykle. Nie lubię, gdy mają jakieś ryski i tak dalej. Tak, nawet crossowe. Pamiętam, miałem kiedyś takiego klienta, który był oglądać, to była bodajże jakaś Yamaszka Y Z, które właśnie swoją drogą bardzo lubię. I tenże klient przyjechał do mnie i ja tam ramę malowałem, nie? I on do mnie z tekstem typu, że, że to grzech jest malować ramę w krosówce, że tego się nie robi, bo to, bo to i tamto, a tak właściwie to nie uzasadnił tego w żaden sposób, o co mu tak naprawdę chodzi. Wydaje mi się, że po prostu miał jakiś tam ból dupy. O, gee. No taka sytuacja, e, posiadając ten motocykl w lesie, jest lekko słaba. Ach. Dobrze, że na siłownię nie chodzę. <laughs> e, bez kitu. Muszę go wynawracać, muszę. No i co do tego klienta, nie? Oczywiście ja też tam wyplakowałem go i tak dalej. No po prostu lubię to robić. Dbać o motocykle, żeby mi się podobały. Raz nawet miałem swoją Y Z osiemdziesiąt pięć i trzymałem ją w pokoju. Oczywiście to było raptem chyba z tydzień ją trzymałem.
Ale e, no właśnie, byle gruza bym tam nie wrzucił, nie? Tylko był fajny, odświeżony taki motorek. Słuchajcie, ja chwilowo przerwę, bo chyba na pewno nie chcecie słuchać moich stęków, jak jęczę i przepycham ten motor. Także widzimy się już za chwilę. Powrót, powiem wam tak, stwierdziłem, że pokażę wam, jak to faktycznie wygląda. Zobaczcie wszystko. Nawet jeśli miałbym się tutaj wywalić, zaliczyć kraksę, chcę, żebyście to widzieli, bo <laughs> rozmawiałem też z taką jedną dziewczyną niedawno i tam dyskusja była coś na temat, słuchajcie, tego, mm, że kurde, jak to naciągam. Przekmino, muszę to tak przekminić, żeby to, żebyście to zrozumieli. Chodziło o to, że ja jej powiedziałem, że na motocyklu trzeba mieć zajebistą kondycję, trzeba mieć, nie? A ona mnie wyśmiała, nie? Mówi, co ty pieprzysz, nie? Przecież to jaka kondycja, o czym ty mówisz, nie? A mówię, dziewczyno, nie? Co ty, co ty tak naprawdę do mnie rozmawiasz? Motocykliści muszą mieć zarąbistą kondycję, jak i praktycznie każdy sportowiec, no nie wiem, e, który sportowiec nie ma kondycji. Być może są jakieś takie sporty, w których nie trzeba mieć kondycji, bynajmniej, nie wiem, jakiej, w ręce, nie wiem, jak ktoś tam streamuje jakieś tam y, gamingowe gry komputerowe i tak dalej. To nie wiem, jak to tam wygląda, to prawda. Aczkolwiek <laughs> jeżeli chodzi o motocykle, motocyklistów, ogólnie motorsport, to musi być kondycja. Musi być kondycja, bo pierwsza lepsza jakaś hopka czy coś i no zwykły brak sił, no co wam powiem, trzy razy, trzy razy brałem udział w jakichś tam zawodach, oczywiście amatorsko zupełnie. Oczywiście zjechaliśmy to tutaj dosyć bezproblemowo. E, także za bardzo panikuję, nie? <laughs> Dobra, lecimy dalej. Ej, a może ja bym to wrzucił na TikToka? Tam mam tak trochę różne te TikToki, że tak powiem. A, kontrola trakcji nie wyłączona. To jest, ej, to jest e, mega zarąbista rzecz w motocyklach Hondy, że tą kontrolę trakcji to się wyłącza dosyć nie. Tu masz taki guziczek, nie? E, jest tutaj literka T. Przytrzymujesz, nie wiem, tam trzy, cztery, trzy, cztery sekundy i, i nie ma już kontroli trakcji, nie? Przy C B tysiąc tak miałem, przy tej Afryce, e, co tam było jeszcze? C B R tysiąc, Yy, I wszędzie jest tak samo, nie? To jest mega, mega sztos. Lubię. Chodź! Widzieliście, jak uciekł przez koło? Nie musłem nawet hamulca przedniego. Najgorsze takie właśnie do uślizgu to uważam, że są mokre gałęzie oraz wystające gdzieś tak z ziemi korzenie. To wtedy trzeba naprawdę uważać. Można... Wow! Ładną kraksę zaliczyć! <laughs> Ciekawe, jaki mam głos przez, yy, przez ten kask, nie? Bo pewnie takie rezo robi. Kurde, muszę wjechać taką kałużę, zejść z motocykla i pokazać wam, jak to wygląda od boku. Bo zapewniam was, że niektóre z tych kałuży, tam chyba dalej, nie? Wcześniej w sensie, była taka kałuża, że całe koło pokryło. Ej, ale bez kitu też motyw jest taki, że świetnie mi się jeździ tym motocyklem. Ale ten głos to jest, to jest takie dopy, taka wisienka na torcie, nie? To jest baja. Bajeczka taka, że o, o, o. Jest taka kałuża, taki mocny zawodnik. Fucking, tylko że czekajcie. Jak ja go utopię, teoretycznie, czy coś się mi tu stanie? Nie wiem, choć się domyślam, jak to zawsze. Ale czekajcie, no nie, nie wjadę jakby w najgłębszy punkt tego. Także przejadę przez ten najgłębszy, ale nie zostawię jej w najgłębszym. O, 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 o. Tu, hit. O, fuck. No, tak to wygląda. Hit, nie? Ej, ale szczerze, ona się tu dobrze komponuje, nie? Słyszycie ją? Raz, dwa, trzy. <laughs> Przelecieć. Dobra, teraz takiego launcha, nie? Nie, bo mnie zabryzga całego. Ale pasztet, nie? Mm, wiecie, czego szukam? Szukam takiego fajnego od... odcinka prostego, gdzie mógłbym tak y, sztosowo polecieć szybko. E, no i jakiś tam taki uskok leci, żeby wybić go w powietrze. Ała! Żeby wybić go w powietrze.
I tak. O, znowu kałuża. Powinienem o niej pamiętać, bo już mijaliśmy to miejsce, tylko w drugą stronę. O. Idzie jak zwariowana. Kurde, tak mnie kusi, żeby gazować, ja też nie chcę robić takiej trzody, no bo to jednak drażni ludzi, no nie ma co. Ogólnie mega, mega mnie nachodzi na jakiś elektryczny motocykl, yy, żeby, żeby kupić ten K T M Freeride chyba jest, jest taki model K T M-a. Mega mi się podoba. Znaczy może nie tyle podoba, bo z wyglądu tej elektryki to szału nie ma, dupy nie urywa, nie? Jak to się mówi, ale, ale po prostu yy, wydaje mi się, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, żeby jakby żyć yy, w zgodzie z ludźmi, którzy sobie spacerują, nie? To jest, uważam, że fajna opcja. Wow, patrzcie się, jak fajnie zaświetlone miejsce. Aż chciałoby się coś tu stanąć i pokamerować. Ale też widzę, ludzie sobie idą spacerkiem. Nie będziemy drażnić. Może jakaś randka, może coś z tego będzie, nie? O, fuck. Liście. Tragedia. A B S jest, powiem wam, włączony. Tu mam taki guziczek tam z prawej strony, po liścikach, że mógłbym wyłączyć. A B S na tylnie koło, czy coś w tym stylu, ale no nie wiem, na razie jadę z tym A B S-em. Tak swoją drogą, e, ja to byłem taki właśnie takiego przekonania, że e, A B S w motorze, ale kurde, to jest tylko dla leszczy, nie? A później kupiłem sobie M T zero dziewięć, jak sami wiecie, jest to mega, mega fajny motor do kozaczenia na mieście, że tak powiem. I raz się przeliczyłem, w sumie to dwa albo trzy razy się przeliczyłem z zakrętem. Gdyby nie ten A B S, to być może dzisiaj by mnie tu nie było. <laughs> O nie, o nie! Fuck! Widzieliście to?